Może zacząłbym od tego aspektu, o co warto dbać między uczniami a nauczycielami, jeżeli już mówimy o edukacji.
Mhm. Mhm.
Bo często między nauczycielami a uczniami jest wojenka. Taka ostrzejsza, łagodniejsza, jakby to powiedzieć, niektórzy uczniowie, ja też miałem w swoim życiu taki moment, że z niektórymi nauczycielami wręcz miałem ochotę walczyć, chociaż już teraz z perspektywy czasu i potem, jakby to powiedzieć, z perspektywy już ucznia, który wychodził, nie wiem, czy z technikum, czy właśnie z gimnazjum, stwierdziłem, że z nauczycielami nie warto walczyć w żaden sposób, tylko trzeba współpracować. I tutaj, jeśli chodzi o uczniów, myślę, że nie warto, jakby to powiedzieć, niszczyć tych relacji w żaden sposób. I też myślę, że są to słowa, które warto też skierować do nauczycieli, że wiadomo, są treści, które trzeba przekazać, są treści, które muszą być zrealizowane, ale czasami warto, jakby to powiedzieć, po ludzku do tego ucznia podejść.
Mhm.
I ja w swoim życiu miałem bardzo wielu nauczycieli, którzy byli właśnie też z lewej strony, z prawej strony, ale byli tacy też właśnie po środku. I tutaj mówię, takie skrajności nigdy nie są dobre. I chociażby właśnie mieliśmy taką nauczyciel w technikum odnośnie rachunkowości i tak dalej, która właśnie sprawiała wrażenie bardzo ostrej, bardzo ciętej, bardzo wymagającej, ale w momencie, kiedy zbudowaliśmy relacje jako uczniowie, jakby to powiedzieć, mieliśmy jeden z lepszych kontaktów z tą nauczycielką i tutaj myślę, że warto po prostu te relacje budować.
Mhm.